Przepraszam. Wybacz. Przepraszam. Spike? Spike! <laughs> Tu jesteś. <laughs> Już, już. Spokojnie. Zeszłej nocy przeprowadziłam test, Spike. Z tym urządzeniem będę mogła śledzić energię pochodzącą z Canterlot High. Oj, wiem, że nie chcesz, żebym tam szła, ale nie możemy czekać. I tak wkrótce będę miała czasu w bród. Całe Crystal Prep będzie tam na Igrzyskach Przyjaźni. Mam tylko nadzieję, że ta cała bezsensowna farsa nie przeszkodzi mi w badaniach. Jeśli uda mi się zebrać trochę danych na temat tych anomalii, prawdopodobnie dowiem się, skąd pochodzą. Co zapewne zagwarantuje mi możliwość wejścia do niezależnego programu nauczania. Wow!
Twilight, wiesz, że nie można mieć zwierząt.
Spike może jest zwierzęciem, pani Cadance, ale jest też częścią mojego projektu badawczego Wpływ futrzanego przyjaciela na samopoczucie jego właściciela.
Sprytna wymówka, ale dyrektor Cinch jest uczulona, więc proponuję ci się przebrać.
Czemu?
Ponieważ chcę cię widzieć.
U, może ma jakieś wieści na temat mojego wniosku?
Od dawna chciałam z tobą o tym porozmawiać. Jesteś pewna, że tego naprawdę chcesz?
Oczywiście, że tak! Program, który pozwoliłby mi się skupić na matematyczno-fizycznym projekcie. To moje marzenie!
Ale my nie mamy warunków, aby ci pomóc. Będziesz musiała radzić sobie sama.
Dlatego nazywają to niezależnym programem nauki.
Nie chcę, abyś po prostu przegapiła to wszystko. To tyle. Życie w grupie ludzi naprawdę nie jest złe. Czasem dopiero wtedy zaczynasz odkrywać siebie.
Jasne.
Widzimy się w biurze pani Cinch?
O co ona się tak martwi? Ten program jest jedyną rzeczą, której potrzebuję. Och, wygląda na to, że niewiele mi już zostało do nauki w Crystal Prep.